Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś sobie pogramy w Stajnię Marzeń. E, to jest już drugi odcinek z tej serii, e, gdzie gramy sobie po prostu w taką <laughs> nostalgiczną grę, e, którą bardzo kojarzę ze swoim dzieciństwem. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to koniecznie was zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka.
Feelings, 'cause you make me.
Ogólnie ciekawostka jest taka, że poprzednim razem e, zapomnieliśmy, znaczy ja zapomniałam zrobić jednego zadania, e, które wzięłam i go nie dokończyłam. Miałam dostarczyć tą trutkę na e, gryzonie. I uwaga, i to zadanie dalej jest. Zobaczcie, ja je dalej mogę dokończyć sobie i to jest super, e, że jakby to, że e, jakby zapisałam sobie grę, wyszłam i tak dalej, nic nie zmieniło i wow, super. I druga sprawa jest taka, że jestem chora yy, i przepraszam od razu za mój głos. Będę się starała tutaj jak najwięcej wyraźnie mówić, ale jeżeli się nie uda coś, to przepraszam. E, o, co? Co się stało? Aha. Aha! Jedź, jedź, wszystko jest okej. Nie wiem, czy on się boi, czy co. I o, tutaj jesteśmy, okej. Wow, nie ogarniam tej kamery! Zagr- zagłada gryzoni. Trutka? Dla mnie? Cóż za barbarzyńca z tego Antoniego! Zabijać bezbronne zwierzątka! Oczywiście mam przez nie drobne kłopoty, ponieważ zjadają mój ser, ale nie mógłbym nigdy skrzywdzić takich małych, uroczych stworzonek. Szukanie dziury w całym. Ach, ktoś kradnie mój ser. To na pewno szkodniki, które wałęsają się po okolicy. Nie rozumiem jednak, którędy się do mnie dostały. Czy pomożesz mi znaleźć dziury, przez które te nicponie włażą mi do sklepu? Szukanie dziury w całym. Ej, no co jest? Aha. Dobra, chyba muszę jednak zsiąść. Będzie lepiej. Leć. Ale ona super biega. Jest dziura. Taka nawet duża. Nie wiem, jak jej nie zauważył, ale spoko. Wiedziałem, że można ci zaufać. Wspaniale! Teraz trzeba tylko pomyśleć, jak zagrodzić im drogę. Juhu, ósmy poziom.
Mam! Weź tę deskę i zasłoń nią dziurę. Wtedy nikt nie dobierze się do mojego sera. Najwyżej ja sam i ci klienci, którzy zechcą go kupić. Dobra. Bierzemy deskę i lecimy. Jak nie oglądaliście pierwszego odcinka z tej serii, to tutaj u góry was odsyłam. O, tutaj. No dalej taki sam dźwięk jak w S S O aktualnym. Odsyłam was tutaj u góry, a czy odesłałam już was do góry do odcinka pierwszego z tej serii.
Today.
Świetnie! To miłe z twojej strony, że pomogłaś mi uporać się z tą dziurą. Teraz mogę dalej spokojnie prowadzić sklep. Oto nagroda za twoją pomoc. Yy, głodne ptaszki.
Today.
Witaj, Arabella. Ptaki ćwierkają tak, jakby były głodne. Nie uważasz? Sprawdź proszę, czy wszystkie karmniki są zaopatrzone w ziarno. Dobra. Czas to sprawdzić. Gdzie jest jakiś karmnik? Gdzieś tutaj były chyba. Albo mi się wydaje. Tu jest! A, to te kropki różowe tutaj. Dobra. Ja wam to przyspieszę po prostu.
Hey, die.
Dziękuję ci. Mówisz, że wszystkie są puste? Mój Boże, przecież ptaszki umierają z głodu. Co robić? Co robić? Czy mogłabyś mi pomóc?
Today.
W porządku, już wiem. Biegnij natychmiast do stajni Henrietty Rain. Ona musi mieć karmę dla ptaków. Pędź, leć szybko, zanim ptaszki poumierają nam z głodu. Pędzimy. Gdzie to jest w ogóle? Dobra, jakoś pojadę. Przyspieszę wam to, bo w ogóle yy, pogramy tak sobie nostalgicznie, no ale też nie chcę tutaj... Znaczy w sensie nie mogę za wiele mówić, bo tak bardzo mi się ciężko mówi trochę, ale jakoś daję radę. I po prostu tutaj postaram się dać sto procent z aktualnej, yy, z aktualnego mojego stanu zdrowia, ale jadę w złą stronę, pojedziemy sobie jakoś tutaj, nie wiem, laskiem takim.
Nie ścieżką, bo się trochę zgubiłam. Zobaczymy, jak to będzie. W ogóle dajcie znać, czy wśród osób, które tutaj to oglądają, są jeszcze osoby, które mają tą grę, bo to jest ogólnie gra na płytę Stajnia Marzeń. Czy macie tą grę? Czy po prostu oglądacie sobie, żeby tak po prostu powspominać trochę, taka nostalgia. Bo dla mnie to jest taka trochę nostalgia. Bardzo fajnie. Taki powrót do kiedyś. I w ogóle kiedyś to tak po prostu sobie jeździłam tutaj i tak grałam, ale nie robiłam za wiele zadań, więc to nie miało sensu. Ale co nie zapamiętam jeszcze z tych zadań. Karma dla ptaków? Muszę sprawdzić. Wróć za chwilę, to ci powiem. Swoją drogą najzupełniej zgadzam się z Jacquesem. Chyba tak to się czyta. Musimy troszczyć się o naszych małych przyjaciół. Gdzie to tutaj? O! Witaj, Arabella. Mam dla ciebie i Jacquesa dobre wieści. Znalazłam worek ptasiej karmy. Czy możesz mu ją zanieść, aby nasi mali przyjaciele nie musieli głodować przez całą zimę? Jasne. I myślę, że wrócimy sobie jeszcze do niej, bo tutaj widzę dużo zadań. O Jezu, widzę, że tam czoło jak lotnisko. Dobra, tego nie było. Także myślę, że dokończymy tutaj te zadanka u Jacquesa. Będę tak czytała, nie wiem, czy to jest dobre, dobrze, e, ale będę tak sobie czytała. A potem e, pojedziemy do tej Henrietty i tam sobie porobimy wszystko dalej. Karma, wspaniale! Cóż za niespodzianka! Teraz możemy ugościć naszych skrzydlatych przyjaciół. W porządku, skarbie, do roboty. Weź te starannie odmierzone porcje ziarna oraz wsyp je w karmnikach otaczających naszą małą wioskę. Tylko się pospiesz, słyszę, że ptaki są głodne. Dobra, to też mam przyspiesza.
Doskonale. Teraz na pewno zaczną pięknie śpiewać z brzuszkami pełnymi dobrego ziarna. Dobra robota. Juhu, szybko idą te poziomy. Hmm, Eric Lowe nie wysłał mi w tym roku życzeń bożonarodzeniowych. Zastanawiam się, dlaczego. Mam nadzieję, że nie jest na nim na mnie o coś obrażony. Mogłabyś go o to spytać? Jezu, to muszę się wracać. Dobra. Ale jeszcze chcę y, zaopiekować się konikiem. To pojedziemy teraz do Henrietty. I tam porobimy sobie zadanka. Ale jeszcze najpierw trzeba tutaj się ładnie zaopiekować. Jak już jest sklep, to myślę, że warto kupić trochę sianka. Trzeba korzystać z okazji. Kurczę, z przyzwyczajenia na przykład jak chcę otworzyć ten inwentarz, to klikam I na klawiaturze. I się nic nie dzieje i mam takie, dlaczego się nic nie dzieje? A to po prostu tutaj tak nie działa. O, coś tu się pojawiło. Gdy zapragniesz coś kupić, kliknij kasę obok sprzedawcy, aby otworzyć menu sklepu. Dobra. To tutaj wszystko działa mniej więcej jak w S S O. I jedziemy do Henrietty. A potem sobie, nie wiem, może w następnym odcinku wrócimy i pojedziemy do tego Erika. Zobaczymy. Przepływ informacji. Czy chcesz zarobić dodatkowe pieniądze? Poznać się bliżej z końmi ze stajni? Zaglądaj na tablicę ogłoszeń oraz sprawdzaj, czy nie potrzebujemy pomocy. To się przyda. Wiadomo, kasa, żeby <laughs> karmić konia. Propozycje pracy na dziś. Czyszczenie, pojenie, karmienie oraz sprzątanie. Proszę ochotników o, zagła- o zgłaszanie się do wybranych przez siebie zadań. Czeka zapłata. Henrietta. Jejku, mój głos po prostu i czytanie teraz w czasie tej choroby to jest... O nie. Witaj, Arabella, jak dobrze, że cię widzę. Mój kotek przejadł się rybami i teraz przesypia całe dnie. Zamiast łowić szkodniki, które harcują w mojej stajni. Czy ch- możesz mi pomóc i spróbować je wyłapać? Dobra. To chyba lepiej zsiądę, bo mi się jeszcze koń spłoszy. Ale ja mam biegać. W stajni czy w... A, tutaj. Coś jest. To jest jak w S S O, że one znikają, czy one nie będą znikać? To jest dobre pytanie. Zaraz tutaj podbiegnę do tego od przodu i zobaczymy. Nie, te przede mną nie uciekają, okej. Bo jak wiecie, w S S O te uciekają, s-, więc trzeba podchodzić powoli, od tyłu i łapać. Ale do tego dojdziemy sobie w, e, w tej serii Gramy od nowa. I tam do wszystkiego sobie dojdziemy po kolei.
Dobra. Czy jeszcze gdzieś? Chyba tak. To może popatrzę w tamtą stronę gdzieś coś. W środku? W środku nie. Ale ładne koniki. O, tutaj. I to był ostatni. W sumie mogłam jeździć konno, jak to robiłam, ale mam trochę problemy z tym koniem, więc chyba jednak lepiej było na pieszo. Dzielna dziewczyna, w polowaniu na szkodniki jesteś lepsza niż mój kot. Oby to wystarczyło. Szybciej. Witaj, Arabella, mam dla ciebie wskazówkę. Jeśli chcesz kiedykolwiek wziąć udział w pokazie koni Dietrika, powinnaś trenować szybkość swojego konia. Lisa na pewno ci w tym pomoże. Idź do niej. I już widzę, że się ściemnia. Więc może zamiast iść do Lisy, to ja bym porobiła tutaj te zadanka. Yy, potem sobie zapiszemy grę, zrobimy sobie nowy dzionek i pojedziemy do tej Lisy. Dobra, mamy nowy, piękny dzień. Yy, I postanowiłam sobie, tak właśnie sobie pomyślałam, patrząc na mapę, że teraz dokończymy sobie te dwa zadanka u Henrietty, zrobimy je sobie. Mam nadzieję, że nie zajmą jakoś bardzo długo, dużo czasu. E, a potem pojedziemy sobie do Lisy i od razu do Erika, bo to widzę, że tutaj jest, e, no też po prostu będę musiała się udać w tamte obszary. Więc po prostu sobie już to załatwimy od razu. Alarm. Oszaleję przez te szkodniki, a teraz jeszcze najprawdopodobniej są w drodze na drugi brzeg rzeki. Czy mogłabyś pojechać do Erika Love i ostrzec go, aby nie dał im się zaskoczyć? O jedy, dobra. Witaj, Arabella, wydaje mi się, że złapałaś bakcyla skoków. Nadszedł czas, więc na spróbowanie czegoś nowego. Katja wie wszystko o konkursie sześciu przeszkód, a trenuje je niedaleko stąd. Może warto by było się z nią spotkać. Okej, widzę tutaj trochę jeżdżenia będzie. Dobra, zacznijmy sobie może od tej Kati, bo jest najbliżej. Dwa zadanka u Erika i jedną u Lisy. To sobie teraz trochę pojeździmy. W ogóle jeszcze mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośna, bo to tak ciężko mi się tutaj ustawia. Ło, dotarliśmy. Tak to wygląda, okej. Katja, no wszyscy wiemy, kto to jest Katja.
Henrietta cię przysyła? Miło cię poznać, Arabella. Chciałabyś więc dowiedzieć się czegoś o konkursie sześciu przeszkód? To trudna dyscyplina, sześć przeszkód jedna za drugą, a każda kolejna jest coraz wyższa. Zgłoś się do mnie, gdy będziesz gotowa spróbować. Gotowa na sześć przeszkód? Świetnie, to dobry trening przed pokazem. Pamiętaj tylko, czego się nauczyłaś w dolinie, a wszystko powinno pójść dobrze. Pamiętaj, że czas jest liczony aż do przejścia przez ostatni punkt kontrolny. Dobra. Zobaczymy, jak to mi pójdzie. Najpierw powoli, bo to na spokojnie. Dobra, super. Wracamy sobie do Henry, do Lis, y, Jezu, do Katy. I tutaj też od razu widzę, że można, jest takie miejsce do spania, że tak powiem. Prawie bezbłędnie. Ej, bezbłędnie to pojechałam. Ale jest dobrze, widzę, że już pojęłaś podstawy. Zgłoś się do mnie, gdy zechcesz walczyć o medale. To lecimy medale. A, mogłam jeszcze... Dobra. Zrobię brąz i się trochę zajmę tym moim konikiem. Myślę, że w takim tempie na razie starczy. Przy złocie czy srebrze oczywiście sobie trochę przyspieszymy, ale na razie ta prędkość wystarczy. Dobra, i lecimy srebro. Ile tutaj? dwadzieścia sekund. Dobra, przyspieszę sobie trochę przy końcu, zobaczę. Bo też yy, trochę popełniłam błąd, bo mówię, nie będę nabierała wody ze studni, jeszcze gdzieś tam będzie. I właśnie jest problem, bo... Aha, tutaj będzie, okej, obok. Dobra, co zaraz nabiorę? To nie ma problemu żadnego. Przyspieszę sobie, czy... Nie, nie potrzeba było. Może przy złocie będzie trzeba. Wow, już kolejny poziom? Czemu tak... Jak to się dzieje tak szybko? piętnaście sekund. Okej, tutaj będzie trzeba przyspieszyć. Ale może nie od razu. Albo od razu, od razu. Jak są te mniejsze przeszkody, to sobie od razu przyspieszę. Dobra. Ło, o nie! Jak to? Jak to się stało? Dobra, próbujemy jeszcze raz w takim razie.
Co? Chyba muszę po prostu się zaopiekować bardziej moim koniem i wtedy to wyjdzie. Dobra, spróbuję się tym zająć. Wiem, dam mu marchewki mocy. Tak, to jest dobry pomysł. Może te marchewki coś dadzą. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, mają działać trzy minuty. Także dawaj. Uda się. Może te marchewki... Dobra, nazwijmy je marchewkami mocy i może coś dadzą. Aha. Dobra. Wiem, wiem, wiem. Tutaj. O, może to zrobimy. Tym się może zajmiemy. Dobra, może to coś da. A jak nie, to po prostu na to złoto wrócimy kiedy indziej. Po prostu chyba mój koń nie jest jeszcze na to gotowy. Ło! Aha. To jeszcze raz. To jest moja wina, okej. Ej no! Tutaj się zawahałam, bo... Kurczę, mogłam najpierw odbudować tą wytrzymałość trochę. Dobra, jakoś to będzie. Jeszcze marchewki mocy działają. Udało się! Wow! Super! Tak, rzutem na taśmę, ale się udało. Tak, tak, właśnie tak się to robi. Pamiętasz o czasie i nie strącasz przeszkód. Dobra robota, zasłużyłaś na swój złoty medal. Pamiętaj też, że zawsze jesteś mile widziana na tym parkurze. Zwłaszcza jeżeli kupisz nowego konia. Sześć przeszkód będzie dla niego doskonałym ćwiczeniem. What? Wow. Yy, trening, czyli to tutaj mój konik coś dostanie, tak? Sprawdźmy. Świetnie, taki trening na pewno wyszedł twojemu koniowi na dobre. Wróć, kiedy tylko zechcesz. Nie wiem, <laughs> ale okej. E, co tutaj Katja ma dla nas? Ma tajemniczy człowiek. Zostawimy to sobie. Wrócimy kiedyś. A teraz jedziemy sobie do Erika i do Lisy. Okej, co tutaj? Zobaczmy, jak ta Lisa wygląda.
Wow.
Mama.
To jest ta stara Lisa. Witaj, Arabella. Tak, jestem Lisa. Jeśli chcesz mieć wierzchowca szybkiego jak wiatr, proponuję ci trenować go w zimowym biegu Cape Point. Zgłoś się do mnie, gdy będziesz gotowa. Jestem gotowa, ale najpierw muszę mojego konia jeszcze przygotować troszkę. Gotowa? Pamiętaj, że na drodze mogą znajdować się przeszkody, a najłatwiejsza droga niekoniecznie jest najkrótsza. Start! Ło. Pamiętam ten wyścig i pamiętam, że miałam z nim troszkę problemów. I zobaczymy, czy to były, czy to są problemy uzasadnione, czy nie do końca. Jak chodzi o medale, to może już sobie dzisiaj je odpuścimy, tylko przejedziemy to i pojedziemy do Erika. Eee, tutaj teraz, okej. Okay. Odpuścimy sobie te medale, pojedziemy do Erika i na tym skończymy już dzisiejszy film, żeby on też nie był jakiś mega długi. W ogóle zobaczcie, jaka krystaliczna woda. Wow. I hop. Pojadę powoli, bo jak na razie nie muszę się spieszyć chyba, a najwyżej sobie przyspieszymy przy końcu. Dajcie znać w ogóle, czy lubicie sobie oglądać yy, tą serię. Właśnie. Ja w ogóle nie wiem, gdzie mam teraz jechać. Ja się chyba zgubiłam. Nie. Tam jest punkt kontrolny. Widzę go. O nie. Szybko! Dobra, teraz przyspieszam. Tutaj widzę. Dobra, już nie trzeba przyspieszać. Dajcie znać, czy lubicie odcinki z tej serii w ogóle. I jak wam się podoba e, ten e, kalendarz adwentowy z Arabellą. Bo się staram, mimo choroby, żeby codziennie coś wchodziło. Dobra robota, naprawdę umiesz jeździć. Zastanawiam się, czy masz szansę na medal. Jak sądzisz? Mam szansę na medal, ale to już nie w dzisiejszym odcinku sobie to zrobimy. Jedziemy do Erika. I jesteśmy u Merleya, oczywiście. Gdzie jest moja pocztówka? Dlaczego nie wysyłałem Jackosowi życzeń na Boże Narodzenie? Ale że wysyłałem! Na pewno wysłałem. Jestem absolutnie pewien. Ech, a zresztą, co za różnica. Dostanie życzenia za rok.
Alarm. Szkodniki? Tutaj? Co robić? Co robić? Muszę je jakoś powstrzymać. Dziękuję za ostrzeżenie, Arabella. W porządku. Czas przygotować się na inwazję gryzoni. Oto pięć pułapek, które musisz porozstawiać w najlepszych dla nich miejscach. Słyszysz mnie? Chcę wyłapać te szkodniki, gdy tylko się tu zjawią. Dobra. Zsiądziemy oczywiście, żeby tutaj nie generować większych nieporozumień z moim koniem. Chociaż chyba już coraz lepiej nam idzie. Przyspieszę to wam. Dobra robota, ale mam wrażenie, że to może nie wystarczyć. Czegoś mi tutaj brakuje. Dobra, myślę, że tutaj na tym skończymy ten film. E, ja sobie jeszcze porobię zadanka tutaj te, bo już widzę, że za chwilkę będzie się ściemniać, e, więc porobię sobie tutaj te w stajni, żeby troszeczkę zarobić. Może pojedziemy do sklepu jeszcze. Ale już ze zadanek to będzie na tyle dzisiaj, bo też nie chcę robić jakichś takich mega długich filmów, a w sumie nie wiem nawet ile nagrywam w tym momencie. E, ale ogarniemy stajnię i jeszcze do Was wrócę na chwilę. Dobra, kochani, generalnie myślę, że już nic chyba więcej nie zrobimy dzisiaj w tym filmie. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, dokończę sobie poić koniki e, i zapisuję grę na dzisiaj. Także bardzo Wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie, dajcie znać, jak Wam się podobało. Czekajcie na dalsze losy tutaj w tej grze. No i też pamiętajcie, że na kanale trwa kalendarz adwentowy z Arabellą, więc codziennie jest jakiś film. No i po prostu sprawdzajcie, co tam. <laughs> Do usłyszenia, cześć!
Feelings, 'cause you make me.